Maciek mieszka na stałe w tym oto samochodzie, prawda?
Tak. Tutaj fabrycznie mam pneumatyczne zawieszenie i to jest oryginalnie napisane, że to jest lodówka. I normalnie nie ma tutaj guziczków. Ja sobie te guziczki dorobiłem, żebym mógł je od środka otwierać. I to jest taki mój projekt, który zrobiłem, kiedy mi się troszeczkę nudziło. Jeżeli chodzi o prysznice, też zapytać, o, jak sobie radzisz z prysznicem.
Czy do życia wystarczy kilka metrów kwadratowych, trochę benzyny, butla z gazem i marzenia większe niż jakiekolwiek mieszkanie? Dla niektórych to poświęcenie, dla innych styl życia, pasja i wolność, której nie da się przeliczyć na metry czy złotówki. Na ósmym zlocie polskiego vanlife'u w U K spotkałem Maćka. Maćka pewnie większość z Was już zna, a jeżeli nie, dla naszych widzów, którzy go pierwszy raz widzą, to możecie śledzić jego poczynania, jego życie na kanale YouTube. Jego kanał nazywa się Kawalerka na kółkach, a ja zapraszam Was na film, gdzie Maciek opowie, jak rzeczywiście mieści się w tym swoim samochodzie i jak daje sobie radę z codziennymi trudami życia. Także zapraszam Was na rozmowę, na krótki wywiad z osobą, która najlepiej wie, czym jest minimalizm i jak najwięcej zyskać, mając niewiele. A zobaczcie, kogo tutaj mamy. Cześć Maciek.
Cześć!
Co tam słychać?
A e, właśnie poprawiałem sobie filmik e, tutaj z Vantura, który nagrywałem tutaj na zlocie. E, świetni ludzie są tutaj dookoła.
A właśnie, bo chciałem się tylko tak was, wam przedstawić Maćka. Maciek mieszka na stałe w tym oto samochodzie, prawda?
Tak, to jest e, <laughs> samochód osobowy, to jest Citroen C cztery Grand Picasso. E, I
I po-, opowiedz coś, jak ty tutaj dajesz radę?
wiesz co, mm, tylko ci powiem, bo ja to nazywałem Pixel, ale ostatnio tak przypadkowo naszło, że to jest taki nie kawalerka na kółkach, tylko to jest e, łóżko na kółkach.
O. O, ciekawie.
<laughs> Słuchaj.
No bo wcześniej była kawalerka, nie? A po-, opowiedz tak o sobie właśnie, kim ty jesteś i ty wcześniej, bo ty cały czas w tych kamperach mieszkasz, tak?
Nie, to, to tak. Tak, ja mieszkam na stałe od siedmiu lat w różnych kamperach.
Na stałe już.
Na początek miałem Mastera, takie jak tutaj stoi, przerobionego, przerobiłem go własnoręcznie, ale zachciało mi się mieć coś wielkiego, więc kupiłem sobie trzydziestotrzyletniego, upraszczając, Fiata Ducato w, wersji, w pierwszej wersji i niestety po kilku miesiącach użytkowania mi się zepsuł silnik, próbowałem go naprawiać. Rok mieszkałem w kamperze, który miał po prostu uszkodzony silnik i no niestety musiałem go już sprzedać i teraz mam tą osobówkę.
No i...
W międzyczasie jak podróżuję <laughs> tym łóżkiem na kółkach, to zbieram właśnie na kolejny kamper i niedługo będę coś kupował, będę przerabiał, będzie ciekawie. Ale to jest kwestia właśnie tych marzeń, tak? Dlatego, że no, ja uwielbiam vanlife, bo dzięki temu mogę odkrywać e, takie piękne miejsca w Wielkiej Brytanii. Tak, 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 są piękne miejsca, nawet czasem świeci słońce. <laughs>
A wiem, wiem, bo ty, Maciek, pewnie większość z naszych widzów Ciebie zna, no bo Ty jesteś tutaj częstym uczestnikiem wszystkich zlotów, szczególnie polskiego van life'u w U K.
Jeżeli chodzi o... Mhm, tak.
Ale powiedz, no tak ogólnie, co Ty tutaj masz w tym samochodzie? Jak ty, jak ty tutaj dajesz radę? To, to masz łóżko, kuchnia taka mini widzę jest też, tak?
Na... Słuchaj, najpiękniejsze jest to, że ja wybrałem ten samochód, dlatego że on ma już wbudowane fabrycznie kamperowe rzeczy, wiesz? Tutaj fabrycznie mam pneumatyczne zawieszenie. Ja mogę go podnieść albo opuścić zupełnie na ziemię.
O, o no to ciekawe, nie?
Tak, dzięki temu mogę sobie wypoziomować, także to, tego szukałem przede wszystkim.
Możesz sobie go wypoziomować.
E, niektórzy tego unikają, bo to jest Citroen, więc ma swoje humory, czasami może się to popsuć i to trzeba znowu naprawiać, więc sprężyny są niby taniej, ale to jest fajny gadżet, tak? Jeżeli chodzi o oryginalne rzeczy, no to są takie półeczki tutaj, e, światełka różne i patrz, tu są nawiewy.
A, no tak.
I jak teraz było gorąco, tak że było paruwa straszna, no to nie tylko chodziło mi tutaj, tu miałem z przodu miałem tylko nastawione na troszeczkę, ale tu jest pokrętło, jest na maksa i tył mi chłodzi na maksa, a z przodu tylko troszeczkę. Także ja mam z przodu taki, no, taki komfort, żeby miał do jazdy, a tutaj się robi chłodnia.
No.
Do tego wszystkie tutaj te góra, e, ścianki, one są oizolowane fabrycznie takim, tej grubości e, materiałem takim filcowym i on jest chyba do wygłuszenia, ale w zimę dawał bardzo fajnie radę, jeżeli chodzi o e, po prostu też od, że od, od ciepła, tak?
No, no. I masz też właśnie tę izolację tutaj na szyby, prawda?
E, co też tutaj mam właśnie, bo widzisz, z tej strony dzisiaj się opierało słońce, więc po prostu mam na szybę zasłonki. Ja je dość, dam ci inną. Zrobiłem sobie podwójną, jest bardzo gruba. Docinałem sam po prostu z materiału i one są, z jednej strony jest bąbelkowa, a z tej strony naklejona też taka właśnie zamkniętokomórkowa pianka, taki kauczukowy.
Aha. I na przylepce widzę, tak? Do szyby po prostu szybko przylepisz. No.
Tak, i jeżeli, jeżeli chodzi z przodu, to to jest wersja w półautomacie. W oryginale, kiedy tutaj byłaby manualna skrzynia biegów, to tutaj dali dodatkowy schowek, który jest chłodzony. Normalnie <laughs> teraz mam dużo tutaj rachuneczków, innych rzeczy, tylko dlatego, że w Wielkiej Brytanii dopiero ciepło się zaczęło robić na dniach i po prostu wcześniej nie potrzebowałem. I, i tak, tutaj mieszczą się jakieś właśnie puszki czy coś, można dać energy drinka ewentualnie.
I to się chłodzi tutaj w czasie jazdy wszystko. Dodatkowo, i to jest oryginalnie napisane, że to jest lodówka.
O, ciekawe, nie?
Tak. I tu, tutaj mamy schowek jeszcze jeden. Tutaj jest jeszcze jeden schowek, tam jeszcze jest schowek jeden. E, dzisiaj jesteśmy na, na zlocie, więc kup, nakupiłem jeszcze więcej jedzenia na, e, na, po prostu na dłużej. A że auto nie jedzie, bo ten, ta lodówka działa tylko wtedy, kiedy działa ci y, ta klima.
Na to.
Tak, więc y, no, e, więc tutaj mam troszeczkę tutaj napojów na cały weekend. Um,
Dobra, a wracając jeszcze do tego prądu, tak?
tak.
Opowiedz nam, jak ty sobie dajesz radę z prądem, tak? Bo y, tu solarów żadnych nie masz.
Nie mam solarów e, i wszystko mi się ładuje w czasie jazdy. Mam tutaj zamontowane trzydziestoamperowe ładowarkę C D C ze s, s, switchem, nie, tak się nazywa, separatorem automatycznym.
Separator, tak.
Mam dwieście amperogodzin litowego akumulatora.
Aha. No i to sobie naładujesz, prawda?
I ja je, wyci- ja je wyciągnąłem z, z kampera dużego po prostu.
Podczas jazdy.
Zanim go, zanim go sprzedałem, po prostu do, dołożyłem, po prostu wyciągnąłem go, bo tak.
Mhm, no fajnie.
A, e, z ciekawych rzeczy, to jest ogromna szyba. O, szyba z aż dotąd. <laughs> Szyba, szyba z aż dotąd, jest ogromna szyba.
No rzeczywiście, kurczę.
I jak mam pozasłonione wszystkie okna, i tutaj mam, tej izolacji brakuje troszeczkę. I w tym momencie, jak sobie, sobie rano mieć więcej światła, a nie chcę odsłaniać nic, no to tutaj mam więcej, tak? A tak to sobie zamykam z tej strony.
Super. O proszę.
To ja mam takie okienko tutaj zrobione.
I oddzielnie się otwiera niż cała klapa, prawda?
Tak. I normalnie nie ma tutaj guziczków. Ja sobie te guziczki dorobiłem, żebym mógł je od środka otwierać, ale bardzo często robię w ten sposób, że albo sobie tą klapę zostawiam w ten sposób, jak pada, albo kiedy mam tutaj aluminiową zasłonkę na tym oknie, po prostu dokładam sobie jakiś w ten sposób i tu mam wentylację, a jednocześnie jest zasłonięte i mnie tutaj w środku nie widać.
Aha. Fajnie, no. A powiedz, czy y, nie przeszkadza ci to, że nie możesz się wyprostować w tym y, samochodzie, w tym, tym vanie?
Także jest kilka takich... Wiesz co, myślałem, że będzie mi bardziej przeszkadzało, szczególnie, że kiedy miałem mojego pierwszego vana i nie miałem możliwości, aby się wyprostować siedząc na łóżku, to w sensie, bo musiałem być zgarbiony, to wow, po kilku miesiącach po prostu musiałem przerobić łóżko, bo tak mi po prostu to wkurzało.
Dajesz radę z tym jakoś?
Tutaj może nie mogę stanąć, ale mogę siedząc, mogę być wyprostowany siedząco? Ma to sens?
No, tak, tak, tak.
Um, ja jestem bardzo busy, wiesz, bo ja pracuję na pełny etat od poniedziałku do czwartku, piątek, sobota, niedziela gdzieś podróżujemy.
Aha, czyli...
Um, I jak idę do pracy, no to cały czas wolny praktycznie spędzam na edycję filmów, na YouTube'a i przez to, że jestem busy, to ja nie mam czasu odczuć tego po prostu braku tak naprawdę, wiesz. Szczerze mówiąc, to ja normalnie biorę i nie mam rozłożonego tego namiociku. I ja tą toaletę mam z przodu, czy, trzymam ją i to jest toaleta separacyjna I jak muszę, to korzystam w środku, ale staram się korzystać w pracy w McDonaldzie, innych takich miejscach. I przez to, że to separacyjne, no to mogę oczywiście siuszki wylać gdzieś w krzaczki, worek z, z kupcią gdzieś tam, gdzie są na psią kupę są um, kosze na śmieci i staram się to robić w środku, tylko że um, problem polega na tym, że muszę, nikt nie może mnie widzieć, tak? <laughs> Więc jak już odsłonię rano wszystkie zasłonki, no to później no, jest problem, tak?
No.
No są takie problemy natury technicznej bardzo. Zrobiłem też taki tarp, taki projekt mój, może nie wygląda idealnie, ale całkiem dobrze działa.
Daję radę, bo to już jakiś czas temu zrobiłeś, widziałem i spisuje się, co?
Tak, zrobiłem to w zimę, teraz dopiero miałem tak naprawdę okazję tego przetestować. Przed słońcem chroni bardzo dobrze, przed deszczem w sumie jeszcze nie wiem.
Aha. No będziesz testował, teraz akurat, wiesz, sezon się zbliża na takie wyjazdy, to będzie czas na testy.
Tak. I to jest taki mój projekt, który zrobiłem, kiedy mi się troszeczkę nudziło i miałem paletę z pracy za darmo. Do tego kupiłem sobie w Halfordzie za siedem funtów po promocji ten tarp, zawiasy za dwanaście funtów i to mnie tyle kosztowało tak naprawdę. Um, I to się wszystko fajnie składa do takiej kostki tutaj i to mogę sobie wozić na dachu. Nie, nie, nie spadło mi to, to jest przyczepione do takich relingów, które tak naprawdę służą do paneli słonecznych oryginalnie i na tym też y, trzyma się ten e, bagażnik dachowy. Um, W tym momencie jest taki troszeczkę krzywy, dlatego że ja go próbowa- próbowałem jeszcze go troszeczkę przekładać po to, żeby po zamknięciu się on mógłby być pokrowcem dla samego siebie, ale tak niestety nie jest. Tak mógłbym zrobić z drugiej strony, ale to nie z tej strony niestety. Więc plan jest taki, że może w przyszłości dołożę tutaj z przodu kawałek materiału, który po prostu będzie jeszcze chronił przed słońcem i przed deszczem z tej strony, a jednocześnie jak się go złoży do kupy, to wtedy on będzie taką fajną kostką samą z siebie. A tak to mam w bagażniku jeszcze um, po prostu pokrowiec na niego z, kawa- z kawałka starego po prostu tarpa.
Fajnie. No to pomysł, powiem Ci, ciekawy. No i tani, nie? Bo przecież to wszystko jest, że tak powiem, no
Tak, za, za grosze, tak. I przede wszystkim mogę sobie siedzieć tutaj pod tym i nie ma tych kijków. No i teraz kolega tutaj z drugiej strony ma bardzo podobny patent, tak, z Vevora, no ale te kijki, te sznurki, e, no to można się o to potknąć, trochę przeszkadza, więc no, wszystko ma swoje plusy i minusy.
można, tak. I to trzeba uważać, nie?
E, no, to jest fajny patent jak na razie. Jeżeli chodzi o prysznice, też zapytać, o jak sobie radzisz z prysznicem, no to pokazuję to na moich filmikach wszystko z życia w podróży, ale też z życia po prostu na co dzień, kiedy się pracuje.
A gdzie można Cię znaleźć? Na inter- na YouTubie.
Kawalerka na kół, kawalerka, kawalerka na kółkach na YouTubie, Instagramie, także zapraszam.
Fajnie. To co, miło było pogadać. Mamy nadzieję, że znacie Maćka. Jak nie, to zapraszam na Maćka kanał. To na razie.
Na razie pozdrawiam, hej.
Cześć.